Zmiana nie jest czymś, co po prostu nabywamy. Jest to harmonizacja z naszym wewnętrznym stanem. Wyobraź sobie zmianę jako żywe uczucie, w którym widzisz siebie już posiadającego wszystko, czego pragniesz. Ta transformacja jest bezpośrednim odbiciem twoich emocji i codziennego stanu wibracyjnego. Obfitość jest naturalnym przedłużeniem naszej integralności. Przenika ona nasz umysł, ciało i ducha. Jeśli nieustannie narzekasz na brak pieniędzy, wierząc, że trudno osiągnąć dobrobyt, te myśli blokują twoją zdolność przyciągania obfitości i zamiast tego generują większy niedostatek. Jednak masz moc tworzenia rzeczywistości, jakiej pragniesz. Aby manifestować większą obfitość, niezbędne jest, abyś stał się osobą, która już posiada to, czego pragnie. Ta filozofia jest kluczem do osiągnięcia trwałego sukcesu i szczęścia. Pozwól, aby te słowa głęboko rezonowały w tobie i inspirowały twoją drogę. Niech ta podejście przekształci twoje życie, tak jak już uczyniło to z ponad 100 tysiącami osób, które przyjęły te zasady. Przyjmując tę filozofię, nie tylko dostosowujesz swoje myślenie, ale także harmonizujesz się z stanem istnienia, który przyciąga możliwości i realizację. To kwestia dostosowania się do swojej prawdziwej esencji i pozwolenia, aby zmiana następowała naturalnie. Poczuj różnicę, jaką to może zrobić w twoim życiu i obserwuj, jak drzwi otwierają się na nowe możliwości. Pozwól, aby ta wiadomość zainspirowała cię i zobacz, jak może pozytywnie wpłynąć na twoją drogę do pełnego i obfitego życia. Każda manifestacja w naszej rzeczywistości zaczęła się jako pomysł w naszej głowie. Wendy Day twierdzi, że jesteśmy naturalnymi twórcami, generującymi rzeczywistości od wewnątrz na zewnątrz. Obfitość nie jest tylko pojęciem, ale głębokim uczuciem, poczuciem posiadania już wszystkiego, czego pragniemy, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Możesz pomyśleć, to brzmi łatwo, ale jest skomplikowane, gdy zmagamy się z długami i trudnościami finansowymi. I to prawda, stawienie czoła tym sytuacjom jest wyzwaniem. Jednak utrzymywanie tego negatywnego myślenia jedynie utrwala niedostatek w twoim życiu, pogarszając sytuację. Aby przekształcić swoje życie i stworzyć obfitość, zacznij zmianę od swoich słów. Nasze słowa kształtują myśli, które z kolei stają się przekonaniami, a te przekonania generują uczucia. Kultywując pozytywne uczucia, możesz przekształcić je w potężne emocje. Twoje emocje definiują następnie twój nastrój wibracyjny. Rozpocznij ten proces z pewnością, że zasługujesz na to, co najlepsze. Wierzenie, że najlepsze jest dla ciebie zarezerwowane, to pierwszy krok do harmonizacji z tą wibracją. Wszechświat jest pełen obfitości, gotowy zaoferować to, co ci się należy. Bądź gotowy na przyjęcie, dostosowując swoją wewnętrzną wibrację. Kiedy dostosujesz się do tej prawdy, możliwości i bogactwo zaczynają manifestować się w twoim życiu. Pozwól, aby to zrozumienie przekształciło twoją rzeczywistość i obserwuj, jak obfitość płynie do ciebie.
Dostosowując swoje myślenie i emocje, otwierasz drzwi do życia pełnego osiągnięć i dobrobytu. Przekształcenie ubóstwa w obfitość wymaga wysiłku i ciągłej praktyki, ale proces ten jest niezwykle satysfakcjonujący, ponieważ jest dokładnie tym, na co zasługujesz. Obfitość nie jest okolicznością, ale stanem wewnętrznym, który możesz pielęgnować. Zacznij od bycia wdzięcznym za to, co masz, zamiast skupiać się na stratach lub niedoborach. Wdzięczność otwiera drzwi do nowych możliwości i sprawia, że czujesz się naprawdę godny dobrobytu. Oto 3 kroki do dostosowania swojej mentalności i pozwolenia, aby obfitość weszła do twojego życia. Przekształć swój umysł. Zmień swoje DNA mentalne na temat dobrobytu. Aby zmienić widoczne rezultaty, należy przekształcić niewidoczne przyczyny. Jak powiedział One Nightingale w O Stranger Secret, stajesz się tym, o czym myślisz najczęściej. Jeśli twój umysł jest pełen negatywnych myśli, będziesz widział życie przez ciemne okulary, powiększając małe problemy i ignorując możliwości. Podważ negatywność. Większość ludzi żyje z mentalnością negatywną, karmioną przez media, które często podkreślają negatywne wiadomości i wydarzenia. Wynika to z naszego instynktu przetrwania, który jest skuteczniejszy w ostrzeganiu nas przed niebezpieczeństwami niż w kierowaniu nas ku sukcesowi. Jednak aby osiągnąć osobisty i finansowy dobrobyt, należy przezwyciężyć ten tryb przetrwania i przyjąć mentalność wzrostu. Przekształć swoje myśli w działanie. Myślenie jest potężną siłą, manifestacją energii, która przyciąga podobne rezultaty. Dostosowując swoje myśli do skupienia się na obfitości, wysyłasz wibracje przyciągające dobrobyt. Tak jak fale elektromagnetyczne są niewidoczne, ale realne. Twoje wibracje mentalne również kształtują twoją rzeczywistość, mimo że nie są widoczne. Życie w obfitości wykracza poza pieniądze. Obejmuje ciągły wzrost, rozwój osobisty i zdrowie integralne. Osoba naprawdę bogata dąży do stałego doskonalenia, a jej bogactwo nie ogranicza się do aspektów materialnych. Obejmuje także postawę, duchowość i jakość życia. Zmieniając sposób myślenia, kształtujesz swoje życie. Każda myśl i uczucie wpływają na twoje działania, a tym samym na twój sukces. Transformacja zaczyna się w umyśle. Nigdy nie jest za późno, aby rozpocząć tę zmianę. Dzisiaj jest idealny dzień, aby rozpocząć swoją podróż ku sukcesowi i dobrostanowi. Przekształcenie ograniczających przekonań w mentalność obfitości wymaga praktyki i zaangażowania, ale jest to droga, która jest tego warta. Często programujemy nasz umysł, aby wierzył, że konieczne jest nadmierne pracowanie, aby zarobić pieniądze, lub że ogromne kwoty jak $1 000 000 są nieosiągalne. Jeśli rozpoznałeś te przekonania w sobie, rozwiązaniem jest przeprogramowanie umysłu za pomocą afirmacji.
Korzystaj z afirmacji efektywnie. Afirmacje mają moc zmieniania twojej perspektywy i myśli, gdy są regularnie powtarzane. Pomagają one przekształcić twoją mentalność, umożliwiając ci postrzeganie sytuacji w inny sposób. Powtarzając swoje cele finansowe i sukcesu, twój umysł zaczyna automatycznie działać w kierunku tych celów. Wizualizuj moc wiary. Wizualizacja jest potężnym narzędziem, podobnym do magicznej lampy. Gdy wizualizujesz swoje cele z klarownością, aktywujesz swoją zdolność do ich materializacji. Ta praktyka utrzymuje twoją uwagę i porządkuje umysł, przyciągając warunki potrzebne do realizacji twoich pragnień. Wyobraź sobie szczegółowo, co chcesz osiągnąć, jak sportowiec wizualizuje swoje zwycięstwo. Wizualizuj swój wymarzony dom, włączając każdy szczegół, od pomieszczeń po rozmieszczenie mebli. Poczuj rzeczywistość tego obrazu, aż stanie się on namacalny i prawdziwy. Przekształć obrazy mentalne w rzeczywistość. Twój umysł akceptuje to, co jest wielokrotnie afirmowane. Tworząc i przeglądając mentalnie swoje cele, zaczynasz w nie wierzyć. Napisz swoje cele jasno, poczuj pewność, że najlepsze jest zarezerwowane dla ciebie i przygotuj się na prawdziwe zmiany. Obrazy mentalne, które pielęgnujesz, stają się twoją nową rzeczywistością. Bogactwo nie zdarza się przypadkowo. Jest wynikiem jasno określonego celu. Działaj teraz. Zmiana zaczyna się w umyśle. Twoje myśli determinują twoje uczucia, które z kolei kształtują twoje działania. Przyjmując to podejście, zaczynasz dostrzegać, jak możliwości się pojawiają, a przeszkody znikają. Stała praktyka afirmacji i wizualizacji tworzy bezpośrednią drogę do sukcesu i dobrobytu, który zasługujesz. Pamiętaj, pierwsza zmiana zachodzi wewnętrznie. Harmonizując swój umysł z pragnieniami, przekształcasz swoją rzeczywistość i otwierasz drzwi do przyszłości pełnej osiągnięć.